Witajcie z Lubina, biegnę, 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 no tyle szukałam i znalazłam, ho, ho, ho!
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho! Są tu jakieś grzeczne dzieci?
Pewnie są, ale zaraz trzeba będzie ich poszukać, Święty Mikołaju, tylko proszę powiedzieć, dlaczego ten deszcz, a nie śnieg?
No u nas, skąd przyjechałem, to śniegu było dużo, a tutaj się trochę zdziwiłem, ale moje renifery dały radę i pociągnęły sanie i przybyłem do was z dalekiej Japonii.
No dobrze, i prezentów, Święty Mikołaju, rozumiem, nie pogubiłeś?
Nie, no tu widać cały wór prezentów jest, aż ciężko je udźwignąć, ale damy radę, wszystkim rozniesiemy.
Święty Mikołaju, ale kiedy ty czytasz listy od dzieci, skoro taka ciężka praca cię tutaj zawsze czeka?
No, mam cały rok na to, a oprócz tego mam swoich pomocników, którzy też mi pomagają w czytaniu, segregowaniu, także zawsze wszyscy dostaną to, co chcą, na czas.
A to tajemnica, co jest w tym wielkim worku?
No, tajemnica, no, każdy ma życzenia, także jest pełen te życzenia.
Już dzisiaj tutaj w Lubinie, na lubińskim rynku, Święty Mikołaju, spotkasz się z tymi, którzy na ciebie czekają, którzy o tobie marzą i ten dzień jest jednym dla nich z najpiękniejszych dni.
Dokładnie, zapraszamy tutaj na ten rynek, tutaj będziemy wręczać prezenty, tam będę miał swoje przygotowane stanowisko, będą moi pomocnicy, także damy radę i wszystkim prezenty wręczymy.
No i my gwarantujemy, że Święty Mikołaj jest z krwi i kości, najprawdziwszy w Lubinie, czeka na was, przybywajcie, będzie dzieciom rozdawał prezenty.
Tak, tak, można przyjechać, zrobić sobie ze mną zdjęcie, na pewno każdy zdąży, także zapraszamy serdecznie na rynek tutaj. Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!